Cześć, cześć kochani, dzisiaj tak nietypowo, bo jesteśmy w zastępczym mieszkaniu i dzisiaj nagramy sobie jak zawsze co piątek kolejny numer, przestań butelka strzelać, kolejny numer Big Brothera. Czyli to już jest magazyn, wydanie specjalne, czyli magazyn wielkanocny. Big Brother, Wielki Brat. Tu jesteśmy na tym mieszkaniu, co byliśmy w zeszłym roku. To więc zaczynamy. Big Brother, Wielki Brat. No i zaczynamy od samego początku. Spis treści i zaczynamy. O tu Piotrek i Sebastian. Kobiety rządzą inaczej. Multipizza z niespodzianką. To już na temat trochę wielkanocny. Big Brother donosi. Tu jest dziewczyna z Mazur. Karolina. No i tu co się działo w danym dniu. No i tu już mamy od tego numeru, czy od numeru 6 już mamy oficjalnie pocztówki z różnymi uczestnikami Big Brothera. Dobra, to więc dziękujemy za uwagę. Widzimy się wkrótce. Pozdrawiam.